Z tej strony siwru, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim nowym koncie w Brawl Stars. Dzisiaj sobie pogramy kilka rundek, spróbujemy wbić e, Rico wyżej. Jak już wiecie, nie wiem czy wszyscy to wiedzą, ale była e, nowa aktualizacja, w której mamy tutaj nowiutki, e, nowiutki ekran, znaczy nowiutkie lobby i był też Rico za darmo w sklepie. Ja się zalogowałem, miałem tylko Shelly i rzecz jasna Rico, bo sobie odebrałem. A dzisiaj już trochę sobie pograłem i wierzcie lub nie, ale jestem na razie noobem w tej grze. Obok mnie jest Revilo, tak, który się tam drze. Nie wiem dlaczego. Okej, zobaczmy, kto dzisiaj gra. Galici w menu. O, to sobie zagramy w, z Galici, rzecz jasna trzeba ją poinformować o tym, że jest na filmie. Tylko musi zaakceptować. Zaakceptuj to. Ty, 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 jedna, ty. Mm-hmm. O, Revilo jest w menu, też zapraszamy. Miło cię, ser. O, ty. Ty niemiły, ty. Ja mam już tylko na razie dwa. Miałem to wszystko. O, nie wiem, czy wiecie, ale ten. Dropnąłem Star Powera. Galici chyba nie będzie z nami grała.
No to
Weź wybierz coś, nie wiem, na czym możemy pograć. Na starcie. My zawsze gramy na starciu. Nie, nie na prezenty. Nie.
było?
Tak. O, Jail. To jest dobry teammate, bo ja już na tym grałem z Revilo takim.
Mamy jeszcze osiem minut mam.
Ty masz osiem minut, ja nie mam.
Wejdę na drugi.
Dobra.
Mnie coś ścina, więc będzie kiepsko.
Mnie też trochę ścina, ale to tylko trochę. Uważaj, tam trzeba się z nimi lać. Dobrze. Co ty robisz?
No bo mi ścina.
Dobra, zostaw ich. Sobie weźmiemy to.
Dobra, nie ścina mi. Dobra, ścina już znowu.
Poszukamy sobie jakiejś ofiary. O, tam jest Nita. Nie wiem, czy to jest Nita, ale to jest chyba Nita. A nie, to Dynamike. O, ty! Nie lubię Dynamike'a. Strasznie go nie lubię. On jest teraz dobry. O, dobra, zabiję tego Dynamike'a. Chodź. Chodź, ten bot porobi Dynamike'a i, zost- i dostaniemy darmowe powery. O, jeszcze zgliczowany Daryl. O nie! Nie, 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 nie. Idź od nas. Ty niemiły.
Robimy. Robimy normalnie.
No i dobra. Siedem, teraz na tego Dynamike'a.
Nie!
Co ty, dawaj go.
Nie! Nie, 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 nie. O dobra, jest ten, zgliczowany. Okej, mamy ten teammate zrobiony. O, tutaj jedziemy po Dynamite'u. Zabieramy. Ile oni mają? dziesięć na dziesięć. O nie, nie! Uciekaj, chodź tu szybko! Nie, co ty robisz? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czekaj, zostań. No i uciekamy.
Na nich pójdzie. Haha!
No i dobrze. Siedź tutaj. Musimy... A ja na tego Spike'a idę.
Też idę.
Chodź, po tej... ja z tej strony, tylko z tej strony.
O nie!
Jest! Mamy to.
No i dziewiąta ranga na dole.
Okej.
Mm, jeszcze level wyższy.
Okej, teraz muszę wam powiedzieć taki komunikat.
dziewięćdziesiąt cztery.
Dawno nie nagrywałem. Strasznie dawno nie, nie nagrywałem. I nie teraz. O, ja mam nowy tryb Brawlballa. Strasznie dawno nie nagrywałem. I yy, myślę, że na...
A czym gramy w Robolu?
Nie wiem na ile. Może na pięć subskrypcji nagram z kamerką. Nie pokażę twarzy, ale nagram z kamerką. Okej, otwieramy sobie. O, podwajać żetonów. Strasznie mi się przydaje. Ale oby teraz była postać. Bo dawno nic nie zrobiłem, ale nie będzie. No kurczę.
Daj ten.
Co? Z Brawlballa?
No.
Dobra. O, nie, o, kim ja mogę sobie zagrać? Nitą. Nitą jeszcze w ogóle nie grałem. Zaczynajmy. Ja jeszcze mogę zdobyć mniej więcej trzy skrzynki. Chociaż sobie trochę skrzynek otworzymy.
Jak kruk, ale słaby.
Co? Idę. Poczekajcie chwilę.